Nowa siedziba Pszczyńskiego Centrum Kultury ma powstać pośrodku blokowisk, na terenach zielonych, gdzie w tej chwili znajduje się psi park. Zapytaliśmy mieszkańców i bywalców tych okolic, co sądzą o planowanej inwestycji. Tu na tych terenach ma powstać Pszczyńskie Centrum Kultury, które ma wyglądać w ten sposób.
Bardzo ładny.
Bardzo ładne, tak?
Tak.
Okej.
Projekt wygląda świetnie. I fajna inicjatywa moim zdaniem na wykorzystanie terenu.
Mhm. Dobre miejsce?
No dobre, bo jedno osiedle, drugie osiedle to, to jednak trochę jest nie tak na miasto iść tam do tego PCKulu i to i, i tam na przykład też chodzę na Pilates, no ale tam sala taka malutka, co jedynie dla pięć sześć osób jak ćwiczyć, to to
Mhm. Aha. Mhm. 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 Pani się podoba ten pomysł?
Wie pani co, ale gdzie znowu pieski pójdą nasze?
Tak, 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 tak,
No jednak tu mimo wszystko dużo piesków chodzi, nie? No wydaje mi się, że to troszeczkę...
Czyli pani przeprowadzają pieski tutaj na ten...
Nie.
tak, tak.
Wydaje mi się, że to dobre, no, pomiędzy osiedlami jednym i drugim, troszkę poza centrum, no i dogodne właściwie, bo i dojazd byłby, także wydaje mi się, że całkiem dobre miejsce.
Jestem za, z tego względu, że się tu nic nie dzieje, mały, mały obiekt jest, bo jeszcze kiedyś chodziłem do takiego dużego, raczej dam na, w rynku do, do tego Domu Kultury.
Mhm.
taka Pszczyna, tyle turystów też przyjeżdża, bo na zamek i to, i żeby nie miała kina, to jest <laughs> karygodne.
Mhm. Mhm. Tutaj na tych terenach zielonych ma powstać nowa siedziba Pszczyńskiego Centrum Kultury, która ma wyglądać tak.
Mhm.
Tutaj widzimy te bloki, które są za...
Amfiteatr,
Mhm.
stanowiska, no.
Tak, mają być sale warsztatowe, ma być sala kinowa, mhm, mhm, sale...
No ładnie to wygląda, no ale to będziecie likwidować ten park dla zwierząt, tak?
Tak, tak, tak. Park ma być zlikwidowany.
A, i? No wie pani, no należałoby najpierw z tymi porozmawiać, którzy tutaj korzystają z tego, tu chodzą, dużo osób tu chodzi ze zwierzętami, także nie wiem, ja bym się nie chciała w ich imieniu wypowiadać, bo to i mnie nie dotyczy.
Mhm. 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 Mhm.
Dużo osób tutaj przy-, przychodzi ze swoimi psami, jak y, też przechodzę tutaj na co dzień praktycznie, ale myślę, że można byłoby to w lepszym miejscu zrobić i w lepszy sposób, z lepszym sprzętem na przykład.
Mhm. Mhm.
Inaczej to wykorzystać.
Ma być sala kinowa, yy, między innymi, także do Pszczyny ma powrócić kino. Yy, mają być sale warsztatowe, yy, amfiteatr yy, na zewnątrz.
I czterdzieści milionów złotych minimum ma kosztować to przedsięwzięcie. Co pan na to?
No, z jednej strony się cieszę, z drugiej e, nie mogę odżałować wybiegu dla psów, bo podobno zniknie na rzecz tego. E, mam nadzieję, że się pojawi w jakimś innym miejscu, bo to jest e, coś super i, i to jest takie i, i jedyna jakby rysa na, na tym szkle, którą widzę.
Dobre to czy niedobre w tym miejscu?
To znaczy, jeżeli chodzi akurat o miejsce, to nie do końca mi się to podoba, ponieważ jest to chyba w sumie ostatni taki skrawek zieleni międzyosiedlowej. No i troszeczkę szkoda, że zniknie.
Mogę swoje zdanie powiedzieć. Mi to by nie przeszkadzało. Ja jestem chętna wszelkiemu rozwojowi, jakiemuś tam, wie pani. No ładnie to wygląda.
Wiem, że są zdania podzielone, jak zawsze wśród ludzi, natomiast no i też bywa z przyzwyczajenia na rynku P C K, tak, PCKul. Natomiast tutaj też ma to stać z odłogiem, proszę bardzo.
Ta inwestycja ma kosztować minimum czterdzieści milionów złotych. To pana zdaniem dużo, mało, w sam raz na coś takiego?
E, Nie mam pojęcia, ile kosztuje mniej więcej koszt takich inwestycji, ale myślę, że jeżeli ma to być zrobione dobrze, to cena jest adekwatna do...
Do potrzeb.
Tak, dokładnie.
No dla mnie dużo. Ja mam małą emeryturę, także dla mnie każda kwota taka milionowa to jest duża. Nie wiem, jak to tam teraz w inwestycjach to wszystko drożeje.
Patrząc na to, jak te przetargi wyglądały, że tutaj się okazywało, że ta kwota może być niewystarczająca, no to faktycznie pod kątem może tego, jak ta budowa ma wyglądać, to jest to mało. Natomiast dla miasta Pszczyna wydaje się, że to jest i tak dużo. Są może ważniejsze inwestycje w drogi, w chodniki.
Przeraża panią ta kwota tak generalnie, czy...
No wie pani, teraz wszystko idzie w górę. No, no, no to, to nie za, nie za bardzo, żeby przerażać, no bo wszystko kosztuje.